Siemaneczko panowie i panie, wszystkim. Zdróweczka i pozdrowionka.
Ale tu, tutaj nie przyszło głębi w ogóle chyba.
Tu nie, tu nie było.
Nie, nie?
Zaczynamy jazdę ostrą przed świętami. Sprzątamy z Kaziem. Później nagramy, jak to nam wyszło. Jedziemy ostro, ale zobaczcie, tylko wiadro zostało. Tu z dwieście kilo to gówna jest, nie?
<laughs>
Z tamtego i z tego. Więcej, bo jeszcze z tych, tych środków. Tam aż czubki są. Tu musieliśmy deskę wyrwać.
No.
Wysprzątamy i później wam pokażę.
Ale tu jest mniej, tu jest mniej.
Mniej, nie?
Mniej jest o wiele, kurwa, mniej zobacz. Ja kurwa, ja na te, kurwa, nie?
No ale tu mniej, bo jest dwadzieścia tylko, a tam było sześćdziesiąt chyba.
Kurwa, tutaj.
No zobacz. No to dobrze, to nie ma tragedii, nie?
Nie. To będzie wiesz.
Co?
Tylko jak tu wymocnię, kurwa. Aha, bo on się tak rozstrzela.
Nie, no to się podniesie do góry, wyczyści się, a to też się wyciąga, Kaziu. Widzisz, to też się wyciąga. To szpacheleczką delikatnie do wiatra, żeby tu nasypu nie było.
A, tylko przecież szczotką i byłby czysto, kurwa.
Ja idę te, idę szczotką szorować te te. Te były napieżdżone, nie?
No. Tu jest, tu jest, tu, tu kurwa grubo, nie?
Dobra, później coś jeszcze opowiemy, bo tam dużo komentarzy było. Że ciągnik, tamto, koparka. Nie da rady, panowie, koparką ma nic. Zobaczcie, jakie błoto. Ja mam wąsko, mam skarpę i powiedzieć to jest łatwo, ale zrobić... Andrzej potrafi dużo rzeczy zrobić. Jakbym dał radę to zrobić, to...
No tak prosto.
Zobaczcie, jak tu ciągnik ma wjechać. Jak tu ciągnik? W te błoto?
Nie wiedzie ci nie.
Jak to jest siedem metrów, to on tu nie zakręci nawet tym gołębnikiem. Tam jest błoto, tam jest skarpa. Proszę, kolego, co pisałeś? Weź tutaj belki, srelki, cztery i pół tony gołębnik waży. Tu on się, lawetę chciałem wziąć, małą, przyczepkową i tu on się wbije w dół. A jak nie, to poleci tam i wszystko rozpieprzy. Dobra, nie ma co tu gdybania. My działamy, jazda ostra, bez trzymanki, bo szybko namaczam te główienka. I my działamy. Witamy panowie w dalszej części. Na dzisiaj mamy koniec teatrzyku. Yy, powiem wam tak. No, zarąbany ostro. Zarąbany ostro. Staramy się go doprowadzić do porządku eleganckiego, żeby byli wszyscy zadowoleni, my i gołębie. W gniazdach już jest czysto. Zobaczcie. Tu pod spodem jest trochę brudu, ale to wszystko będzie jutro jeszcze wyczyszczone szczotką. Szczotką będzie wyczyszczone. Tak. Jest tak. Jest tak z grubsza wyczyszczone, ale panowie, środek jest wyczyszczony na... Gniazda są wyczyszczone na picobello.
Nie ma
Wszystkie były moczone na chwilkę i były myte. Weź to gdzieś położymy, nie zginęło nam później. Zobaczcie. Aż świecą.
Widzicie? Ciach. Były wszystkie wyciągane i do wody wsadzane i moczone. Która była sklejka grubsza. A to wyschnie nam. Gołębnik jest bardzo ciepły. Na dworzu nie da rady już robić, bo pada deszcz. A tu jest tak, zobaczcie. To mo- może coś, możecie coś powiedzieć, osądzić o...
Tylko i środek tylko jebany.
No nie będę mówił, panowie, nie będę mówił, bo po co się denerwować. No u nas tak w gołębniku nie było. Był syf, ale nie było tak. To jest wszystko poczyszczone. Poczyszczone, to pomyte, nie? Co? To nie dało, to było najgorsze to było. Dwa worki tu przyszły. Z tych tylko tych.
No środek najgorzej, nie?
Tutaj później pozmiatamy elegancko to wszystko powyciągamy. Nie wiemy, czy nie będziemy z Kaziem przerabiać podłogi później, bo te patyczki to nie pasują nam tu. Lepiej zrobić płaską podłogę, nie, Kaziu?
Bo nie, że lepiej, nie?
Coś wymyślimy może innego. Na razie tak zostanie, a z gołębnikiem będziemy myśleć.
I tak to.
Arek dzisiaj wrócił, jutro ma przyjechać, albo będziemy go rozbierać i tak będziemy gniazda przemieniać, bo w środku nie mogą być te gniazda, bo to są dla młodych. I wtedy będzie bałagan z młodymi. Bo młode muszą być albo pierwsze, albo ostatnie.
Tak, nie?
Co? Będzie na środku i będę tu, tam wypuszczał stare i tu stare? Niedobrze, nie? Co? Będą loty, to później gdzie młode wrzucimy, nie?
Lepiej tu dwa mieć na stare, nie?
Gniazda, nie?
Zostawić na młode na trzy ostatnie, nie?
Zobaczymy, w ogóle nie wiem jak to rozebrać, bo to jest troszeczkę skomplikowane, panowie. To pojedyncze jest tak zrobione, że jest dobrze zrobione, ale do rozbiórki to nie wiem, czy to się nam uda coś.
Pojedyncze, nie? Są te.
Ale to jak nie spróbujesz, się nie dowiesz. Gołębnik jest ciepły, ocieplany, dlatego waży grubo. Tak jak jest, zobaczcie. To jest wszystko. To jest wszystko ocieplane. To wszystko to, to pokazywać. Widzieliście to, nie? Ale jak będziemy go chcieli przenosić, to go rozbieramy. Środek cały, wyciągamy gniazda, ściany, zawsze odejdzie z tona. No tak, jak wszystko powyciągamy.
No tak, nie?
Ruszta, podłogi, gniazda, te płyty, co? Sufitu nie, nie?
No to nie trzeba go rozbierać.
Sufitu nie rozbieramy. To, co da radę rozebrać, to spróbujemy rozebrać. Postaramy się.
On jest dobrze skręcony, nie? No.
Tu, gdzie skręcony, to odkręcimy, a tu, gdzie wbity na gwoździe, to go już nie odbijesz.
Tylko płytki są, nie?
Co? Tu jeszcze musimy tą... Jest troszkę roboty, bo...
Zaraz
O, tu już o, to pracuje ładnie, zrobiliśmy, ale tu blokuje. Tu będzie trzeba zeszlifować. No jest takie kosmetyki malutkie, nie? Jest kosmetyki. Nie ma co. Dobra, to my idziemy do gołębnika, damy im jeść. Odłożę prezesa i jutro kończymy. No bo co, nie da rady. Ale jest ważne, że jest posprzątane. Gniazda są w miarę. Tutaj jest tak jeszcze nie na picobello, ale tu już jest tako, zobaczcie, jak, jak nowe.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Pięć, tak?
Osiem, a w górę, a w dół? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Sześć, dwanaście, dwanaście, masz dwanaście, dwadzieścia cztery,
Sześć razy osiem? Sześć razy osiem? To jest tak. sześćdziesiąt dwa.
dwa,
sześćdziesiąt trzy.
tak, trzy, no.
sześćdziesiąt trzy będzie, nie? Bo tam na dole to nic nie będzie, bo tam listwę nie wiedzieliśmy, bo się dół by wyciągnęło i byśmy wyciągnęli, ale to my ją sobie przybijemy. Nie połamała się, tylko ją odczepiliśmy, żeby dół odczepić. Myszy są,
Grasują.
grasują w tych piórach, ale to ostatni dzień, ostatnia noc ich.
Tak.
Na Wigilię idą na zewnątrz.
Na rosół, kurwa.
Na rosół, nie? <laughs> Na zamówienie może ktoś. Broń gotowa. No dzisiaj byłem w Castorabie, a ja w kieszeni, a tam broń.
Jakby coś to łódka kupić.
To łódka z myszy?
No.
Dobra, pozdrawiamy, coś tam dogramy w gołębniku u Murzyna. Dobra, idziemy karmić się trochę. Zobaczcie, ciemno i deszcz jeszcze pada.
Kurwa, to nie?
O, pokażemy.
Bo to chuj, nie?
Co tu się stało?
A tą listwę trzeba wygrzebać.
O, tutaj myłem w tej wodzie. O tą listwę? Weź ją postaw tam, ja idę potem.
No tu smoka, nie?
Tu myliśmy te daszki, tu nie ma nic, nie? Tam, nie, postaw ją tam, zobacz, oprzyj. Jest bagno. Dobra, pozdrawiamy. Coś dogramy w gołębniku. Karmieniu pocztowych. Zobaczcie, lampę zostawię, taką mam lampę. Jedzą Budapeszt w las. Wodę wlaliśmy. Później do Arka. Jak się najedzą, damy do Arka, będziemy dzwonić. Czy już przyjechał? Nie no. Chodź, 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 pomału. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Niedługo będziecie miały chatę nową, chatę. Tu jest piękna samiczka, zobaczcie, zeszła. Kop, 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 kop. Kop, pomalutku. Obiad ugotowany. Jemy, pijemy, jemy i śpimy. Zaraz przyjdę przebierać się w piżamy i do spania. Zobaczcie, to są gołębie. Dobra, nie żegnamy się, robimy pauzę. Idziemy do gołębi wysokolotnych, czyli czarnuchów, murzynów.
Murzynów ciemnych. Ła, ładne jesteś ta. Przyjadą do mnie dwie samiczki, panowie, pokażę wam niedługo. Deklaka do rozpłodu. Od kolegi z Radomia. Z rozpłodu. Do mnie do rozpłodu. Deklak. Chyba deklak, nie wiem. Ja tam się nie znam na tych pocztowych. To ma lecieć. Deklak, sleklak. Ale dla mnie, proszę państwa, powiem wam, zaraz coś wam opowiem. Właśnie tak. Właśnie coś, przypomniało mi się coś. Jesteśmy u pocztowych. Proszę państwa. Karmienie. Tu jest lampa, to one widzą. Widzicie? Pomału, świry, świry. Jeść ładnie i bądź grzecznie i zaraz w piżamki, bo też tu do was przyjdę. Czy śpicie? Dzisiaj całą noc mi kogut, kogut mi krzyczał. Nie wiem, czy lis nie podszedł. Ale tu teraz tak zrobiłem, że tu mam światło, zobaczcie. Widzicie? Dla pocztowych jest dobrze. To teraz zaraz zgaśnie. Tu też jest światło. Jak podejdę, to zaraz się zapali. Mocniej. Jest dobrze. Będzie pan zadowolony. Światła porobiłem. O. Rozpuścił. Zamkniemy. Dobra, wchodzimy do gołębnika. No Kaziu widzę sypie. Kaziu sypie. Sypiesz? Sypiesz? Co? Dobra, to sypimy. Kaziu, czekaj. Nie, wiesz jak trzeba zrobić? Przed sypaniem? Yy, o tak o.
A co brudno.
To ty syp, a ja będę ten. Weź se wiadro. Starczy już im, starczy, bo będą miały za dużo. I się ostrają, rozwolnienia dostaną. Budapeszt. Może go złapię. Jest. Grzegorza. Jo, Grzegorza samiczka. Przylazła w końcu. Widziałem ją dzisiaj w dzień, ale karę dostała. Nie wpuściłem ją dopiero teraz. Czekaj, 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 bo tu nie wysypałem. Dobra. Cały zasypiesz i będzie dobrze. Tam mam jajka, widzę. Tu też mieliśmy sprzątać, ale tu jest... Tutaj jest sprzątanie. To jest pół godziny. Co? Według? Nie?
Tutaj całego nie dawaj, takie dobre pół. To tu mało jest. A myszy będą, wiesz? No i dobrze. Dobra, on, one chcą pić. Czekajcie, czekajcie, ja im tylko wody naleję. Dobra, damy im wody, zjeżdżamy. Nie są za mocno takie, żeby były głodne, wiesz? A tu nie piznałeś, wujo. Czekajcie, daję pauzę. Daję pauzę i wody im. Dobra, dalej. Lecimy dalej. Kaziu poszedł to zanieść, już go odłożę. Tak to wygląda u mnie. Karmienie murzyna. Panowie, właśnie coś chciałem wam powiedzieć o tych pocztowych. Dla mnie to jest porąbane. Słuchajcie mnie. Jest Jansen, Horemans, tamten, Sramten. To teraz jak Andrzej poleci, będzie wyśmienite miał gołębie, to będzie gołąb się nazywał Gładziński? Nie ma takiej opcji. Pocztowy to powinien być pocztowy. Pocztowy po pocztowym, takim numerze i takim i tyle. A nie, że Jansenie, Stręszenie, a co to? Jaki Jansen albo Hansen, czy Deklak. To są nazwiska, panowie. Panowie i panie, to są nazwiska. Tak samo jak ja wychowam dobrego Murzyna, to nie będzie Murzyn, tylko będzie yy, Andrzej Elbląg? No. Ktoś taką wymyślił historię i tyle. Tak samo jak te dachy skoszone dla pocztowych, czy wdowieństwo. Zagranica wymyśliła te wdowieństwo, tylko gorzej niż to. Pan się mnie pytał z innej beczki, pan mnie się pytał, czy te gołębie mają ogony szare, czy masłowe. Masłowe. Zrobię mu zdjęcia. Masłowe. To nie są szare. To jest samczyk. Pokaż się, zrobimy ci zdjęcie. Zdjęcie mu zrobimy. Wiesz? Ale po co się denerwujesz? Nie, nie da rady mu zrobić. Tu jest samiczka. Czekajcie, muszę, muszę zdjęcie zrobić tego gołębiu. Coś nie wychodzi mi. To jest samiczka. Nie ma szarego ogona, tylko baba słowy. Masłowy.
Dobra, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Udało mi się jakieś tam zdjęcia zrobić. Koczkodanów. E, promocyjna cena za tą parkę sto złotych, panowie. Na internet, na Olixie za sto pięćdziesiąt, ale promocja na święta sto złotych para. Leżna para, szczepiona dwa razy. Jakby ktoś był zainteresowany, sto złotych para. Tylko to jest z wolierni rozpuszczane. Tu jest piękny Budapeszt, zobaczcie. Laleczka. Kom, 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 kom. Szybko jeść i zaraz w piżamy, w piżamy. Dzisiaj pan Bolek, nie wiem czy dawał film, czy nie. Czy coś znowu z piwnicy mu przyszło? Nie wiadomo, gadałem z nim, to się śmiał. Pozdrawiam pana Bolka. I panowie, opowiem wam historię jutro. Byliśmy po gołębia z Przemkiem. Albo może teraz wam opowiem. Jutro wam opowiem tą historię. Bardzo ciekawa historia. Odebraliśmy... Patrzcie, jaki Budapeszt. Odebraliśmy... Odebraliśmy... Budapeszta. czterdzieści trzy kilometry. Tu jest młodziak mój, też piękny. Mam niektóre ciekawe te Budapeszty, powiem wam. Ciekawe niektóre są te Budapeszty, ciekawe. Tu jest kolejny. Tu jest następny. Tu jest następny. Tu jest parka. Laleczki. Bialut, wszystko bialutkie, wszystko bialutkie. Miedziaki mam takie. Miedziaków mam sześć. Raz. Tutaj dwa. Tutaj trzy. Tutaj ten to jest. Ten to jest. O, tu jest piękna samica, zobaczcie. Dwie nawet. A ten samiec to jest mój najlepszy. Dobra, co tam wam mam jeszcze powiedzieć? Murzyny jak murzyny. O, tu jest piękny Budapeszt. Jak żaba. Oko, oko jak żaba. Tak powinien wyglądać Budapeszt prawdziwy. A zobaczymy, czy mam cepla po oblocie. O jest, cepelek lata. Bardzo dobry jestem, kolego, jestem zadowolony z tego cepla. Zasuwa.
Nie mam pretensji, fajnie lata. Tu jest on. Takiego sobie wybrałem samczyka, o. Bialutki. Sławek ma puszczać na dniach. Na dwóch skówkach. Tu też jest ładna samiczka. Z tego roku ona będzie później dostanie wianeczka. Mam tych Budapesztów troszeczkę takich ciekawych. Tu mój Węgier oryginalny. Ale on ma troszeczkę kuperka, ale jest na fajnej głowie. Co tam? Tu jaśniaczki takie ładne, przyjemne. Zobaczcie, jakie jaśniaczki. Ktoś tam chciał, żebym nagrał z bliska troszkę gołębki. Tu są czaposze. Tak wyglądają siwe czaposze. siedem na siedem. Yy. Tu też jest jaśniaczka, taka szczuplutka. Tutaj jaśniaszek. Tutaj żałobnik. Tu jest pasiak z Radomia. Yy. To jest ta... Nie, to nie jest ta samica. O, ta samica, dwa, co jest, zginęła, myślałem, że ją jaszcząb wziął. Bardzo ładna samica. A to jest jej samczyk. Ale w tym roku będą inaczej sparzone. Tu jest też ładny Budapeszt. Tu chcę wam pokazać żałobnika bardzo ładnego. Samicę mam. Tu jest pasiak. Gdzie ta żałobniczka? Jasny, karpiaty. O, tu jest taka szpileczka. Jedną mam żałobniczkę pasiaka. Zobaczcie, jaka laleczka. No gdzie, siadaj ładnie, usiądź ładnie. Pokaż się tu do oglądających. Taka laleczka. Szczupła, zgrabna. Z Przemek mi ją wybrał w Warszawie. Pięć dyszek za nią dałem. Zobaczcie, jak gruchają. Tu mam od Tomka, pasiaka. Tak? Tak albo i nie. Jeden jest. Dobra, pozdrawiamy. Komuś